Witam Cię serdecznie, piętnastego września. Zachęcam Cię do oglądnięcia tego webinaru, który jest częścią zapisu wtorku na rynkach cyklicznych programów dotyczących właśnie analizy rynku i na ostatnim wtorku na rynkach skupiliśmy się właśnie na funcie brytyjskim, dlatego że gazety, między innymi Financial Times, zaczyna ten tydzień od wyjaśniania, o co chodzi z funtem brytyjskim i Brexitem, dlaczego w ostatnim tygodniu funt brytyjski obniżył swoje notowania, osłabił się w stosunku do innych walut, między innymi funt brytyjski osłabił się do polskiej złotówki. Czy rzeczywiście jest to uzasadnione racjonalnymi przesłaniami, przesłankami z rynku? W tym materiale dowiesz się wszystkiego i między innymi zobaczysz jeden z sygnałów, który dzisiaj już dał ponad dwieście pipsów zysku. Czy da się na funcie brytyjskim zarobić? O co chodzi z funtem brytyjskim? Jeżeli chcesz wziąć udział w następnym webinarze, znajdziesz linki w opisie tego materiału. A tymczasem zapraszam na wtorek na rynkach.
A ty gdzie kupujesz swoje kryptowaluty?
Zaczynam dzisiejszy webinar od funta brytyjskiego zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami. Financial Times jest pełny artykułów odnośnie Brexitu i całego zamieszania związanego właśnie z wyjściem Wielkiej Brytanii ze strefy euro. Sytuacja ta będzie miała, niejasna sytuacja będzie miała cały czas miejsce i nie wiadomo, kiedy można spodziewać się kolejnych rewelacji. Ale czy gospodarka brytyjska jest aż w tak złej kondycji, że ktoś obniżył notowanie funta brytyjskiego przez informację, że Wielka Brytania nie będzie spełniać jakichś tam zapisów z wyjścia, z pożegnania się z tym no niezbyt ekonomicznie dobrym tworem, jakim jest Unia Europejska. Wiem, że możecie mieć inne zupełnie zdanie, ale dzisiaj nie będziemy tutaj aż tak strasznie politykować, co sądzicie o Unii Europejskiej, ale bardzo prosta logika mi się tutaj nasuwa na myśl. Proszę zwrócić na wykres, to jest wykres funta brytyjskiego do, w ostatnich dniach funta brytyjskiego do polskiej złotówki. Ja sobie zadaję teraz pytanie, czy rzeczywiście w ostatnich dniach, w ubiegłym tygodniu, kiedy to Wielka Brytania powiedziała, że nie do końca będzie respektować zapisy wyjścia, to nagle ich gospodarka stała się aż tak zła, ten funt brytyjski aż tak strasznie potaniał ze względu na to, że oni nie będą respektować wszystkich zapisów narzuconych przez ten rak ekonomiczny, muszę tak to nazwać, jakim jest właśnie Unia Europejska. No właśnie nie, moim zdaniem nie. I to funt brytyjski rodzi okazję do zajęcia w pozycji. Gospodarka brytyjska, jak wiele gospodarek, w tym momencie ma dosyć duże problemy związane właśnie z lockdownem. Ale powolutku jest tak zwany lift up, czyli zdejmowane są poszczególne zakazy, czy otwierane są biznesy, które zostały zamknięte podczas właśnie trwania czy początku tej pandemii, no bo rządy doszły do wniosku, że nie stać ich na tak duże utrzymywanie, utrzymywanie właśnie tego stanu rzeczy. I funt bardzo potaniał w ubiegłym tygodniu. W czym jest rzecz? Dlaczego funt potaniał? Okazuje się, że Wielka Brytania, możemy popatrzeć nawet tutaj na mapę, proszę zwrócić uwagę, przygotowałem właśnie, żebyście, żeby tutaj wszyscy dobrze widzieli, jak to wygląda. E, mapę Wielkiej Brytanii wszyscy pewnie kojarzą. Wielka Brytania i tereny do niej przyłączone, a terenem między innymi przyłączonym jest Irlandia Północna, wychodząc z Unii Europejskiej, um, oczywiście wychodzi między innymi z terenami, które są od niej zależne. I chodzi głównie o Irlandię Północną. I ostatnie spadki na rynku były właśnie spowodowane tym, że w parlamencie brytyjskim toczą się dyskusje, że Irlandia Północna, jak zarówno jak i Wielka Brytania, po wyjściu zbudują teraz tutaj granicę, powstanie po prostu normalna granica pomiędzy Irlandią a Wielką Brytanią. I Irlandia Północna, jak też Irlandia, która no niezbyt, Irlandczycy niezbyt mają dobre w tym momencie stosunki z samą Irlandią Północną. Te podziały są dosyć em, duże, ale jest to kraj rolniczy i jest to taka, taki spichlerz dla Wielkiej Brytanii. I okazuje się teraz, że Wielka Brytania chce zachować te szlaki, wszystkie szlaki tutaj handlowe, chce zachować przepływ towarów, szczególnie właśnie rolno-spożywczych, i ostatnio przyjęła taką, taki zapis, że po wyjściu z Unii będą chcieli dalej kontynuować, będą dalej chcieli kontynuować właśnie handel. No i teraz powstanie taka, powstanie takiej, takiego chociażby, yy, powstanie takiego zapisu, no w Unii Europejskiej yy, spowodowało to, że yy, oskarżono Wielką Brytanię o brak respektowania wyjścia. Skoro wychodzicie, to wyjdźcie i teraz będziemy musieli ustalić nową umowę. Znowu Wielka Brytania mówi, halo, spokojnie, no ustalimy sobie wszystko po kolei, dajcie nam chwilę czasu, no ale na razie, wiecie, nie jesteśmy już u was. Od trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, czyli od tego roku, Brytyjczycy już nie są, nie zasiadają w Parlamencie Europejskim. Pojechali do domu, nie wiem, czy pamiętacie takie słynne wyjście Farage'a z Parlamentu Europejskiego, machanie flagą na pożegnanie Unii czy Parlamentu Europejskiego. To było bardzo symboliczne, te zdjęcia, filmy obiegały cały świat, ale okazuje się właśnie, że Wielka Brytania wcale nie chce zaprzestać jakby tych kontaktów czy relacji handlowych z terenami zależnymi, jakim jest między innymi Irlandia Północna, która należy do Królestwa i wychodzi, ale nie chce budować tej granicy pomiędzy Irlandią, przez którą, z której ym, bardzo dużo towarów ym, właśnie spożywczych, rolno-spożywczych trafia do, y, ym, trafia do Wielkiej Brytanii. I teraz chodzi o to, żeby utrzymać otwarte i takie nieskrępowane ym, granice pomiędzy Irlandią, Irlandią Północną, a samym terytorium ym, Wielkiego, ym, Wielkiej Brytanii. No i tutaj nie mogą się dogadać ym, obie strony. Wielka Brytania została oskarżona, że próbuje złamać zapisy i oficjalnie nawet powiedziano, że nie będzie respektować tego prawa międzynarodowego. Stąd te duże spadki na funcie brytyjskim w ostatnim e, czasie. Ale wierzę w gospodarkę Wielkiej Brytanii, wierzę w mądrość tego narodu, wierzę, że możecie się też nie zgodzić tutaj akurat ze mną, że Wielka Brytania zrobiła dobrze ze swojego punktu widzenia. Być może dla nas Polaków nie jest to dobre, być może dla Polski nie jest to dobre, że Wielka Brytania opuszcza Unię Europejską, bo my dalej w tej Unii jesteśmy. Wielka Brytania podchodzi do tego bardzo rozsądnie, mówi: handlujmy między sobą, wymieniajmy się towarami, wymieniajmy się usługami, może nawet będziemy prowadzić jakieś wspólne działania, żeby negocjować jakieś umowy, czy jakiekolwiek inne deale robić z krajami spoza Unii, ale my chcemy być za siebie odpowiedzialni, nie chcemy podlegać pod Brukselę, nie chcemy mówić, nie chcemy, żebyście nam mówili, co my mamy w własnym państwie robić. Bardzo zdrowe podejście. Nie chcemy mieć tego socjalu, który tam jest bardzo rozwinięty, między innymi przez właśnie różnego rodzaju nakazy z Unii.
I Wielka Brytania powiedziała nie, dość, my chcemy sami decydować o sobie. To było kiedyś jedno z najsilniejszych państw na świecie. I Wielka Brytania ma pieniądz pod tytułem funt brytyjski albo funt sterling. Jest to, jed-, jest to nie jedna z najstarszych, jest to najstarsza waluta używana na świecie. Używana na świecie. Nie jest to pierwsza waluta, ale jest to najstarsza używana waluta właśnie na świecie. Oznaczenie ma oczywiście według em, I S O G B P, czyli Great Britain Pound. Jest to funt sterling, który podzielił się początkowo, przechodził na różne transformacje. Funt podzielił się na dwadzieścia szylingów. dwadzieścia szylingów, każdy, każdy, na każdy szyling przypadało dwanaście pensów, więc jeden funt to dwieście czterdzieści pensów. Te pensy były uzależnione, szylingi były uzależnione również od wagi. No, tam można poczytać całą historię funta brytyjskiego, ale bardzo ważne jest to, reprezentuje on bardzo silną gospodarkę. Unia, Brytyjczycy wychodzą z Unii Europejskiej po to, żeby stworzyć jeszcze silniejsze państwo. Jeszcze silniejsze państwo oznacza jeszcze silniejszą em, walutę. I skoro funt brytyjski, popatrzmy na chociażby polską gospodarkę, skoro funt brytyjski jednego dnia kosztuje pięć złotych, a dwa czy trzy dni później tak bardzo mocno spada i kosztuje cztery osiemdziesiąt, to znaczy, no co to oznacza? Zastanówmy się tak logicznie, nie panikujmy przy tych słowach, zastanówmy się tak logicznie. Um, czy coś się stało w Wielkiej Brytanii, czy może polska ekonomia nagle mm, tak się ożywiła, że złotówka się umocniła do funta? A być może coś złego stało się z gospodarką brytyjską i nagle funt obniżył tak strasznie notowania. Nie ma w ogóle żadnej logiki w tym. Forex, generalnie kwotowania walut, to jest bardzo, e, bardzo ciekawa rzecz, bo ma na nią wpływ, na notowania mają wpływ informacje. E, mnóstwo tych informacji, mnóstwo czynników wpływa na kwotowanie waluty i rynek Forex jest przyzwyczajony do tego typu właśnie, do tego typu szybkich, bardzo szybkich zmian. Stąd ten, ten rynek może wydawać się trudny, ale jak wiesz, co robisz na tym rynku, to możesz na tym rynku świetnie zarobić, jeżeli wiesz, co robisz. I ja uważam, że funt brytyjski, że nic się takiego ostatnio nie stało i tak duże spadki są okazją moim zdaniem do tego, aby móc zarobić na funcie brytyjskim.
Nie to, że sprzeciwiam się, powiedzmy, czy nie wierzę w polską gospodarkę, ale patrząc, kto robi polską gospodarkę obecnie, to wierzę, że brytyjska gospodarka jest mocniejsza od polskiej. I skoro mieliśmy ostatnio takie duże spadki, to przyjrzyjmy się, co się stało na tym wykresie i gdzie historycznie w tym momencie jesteśmy. I to jest wykres daily, a może zrobimy wykres weekly. Za chwileczkę przejdziemy do, przejdziemy do analizy i również do sygnałów, które ostatnio się pojawiły. Ale zanim to zrobię, chcę jeszcze skorzystać z tego, że tutaj akurat jesteście i od razu ostatnio chcę Wam przypomnieć o pewnych analizach, które były, miały miejsce w klubie inwestora i chcę z Wami przejrzeć to, co się dzie- działo i również niektórzy mogli też na wtorkach na rynkach oglądać te analizy. Chcę pokazać Wam, zacząć może od soi. Zwróćcie uwagę, to są wykresy daily, bardzo mocna. Zanim przejdziemy do waluty, to tylko zrobimy szybką powtórkę. Soja zreakumulowana. Proszę zwrócić uwagę, właśnie o tym pisałem dokładnie siedemnastego augusta, czyli siedemnastego miesiąc temu dokładnie, siedemnastego sierpnia w klubie, w klubie inwestora. To bardzo mocny sygnał. Klub inwestora to jest miejsce, gdzie właśnie dzielę się bardzo dokładnymi analizami. Kolejny walor, który doszedł bardzo mocno do celu, to jest, to jest wieprzowina. Zwróćcie uwagę, wieprzowina osiągnęła cel sześćdziesiąt pięć. Śmiali się niektórzy z tej wieprzowiny, mówi Tomek, bardzo rzadko analizujesz tego typu towary, zajmij się Forexem. <laughs> I wieprzowina, Lean Hacks, były, było kilka analiz dziesiątego, dziesiątego august, czyli dziesiątego wrzesień zaczęliśmy um, o tym pisać i ja zrobiłem również tutaj webinar i wy na tym webinarze też mogliście się o tym um, dowiedzieć. Dochodzimy, dochodzi do e, celu. Kolejny walor to jest to z June, to jest dziewiąty June, już um, o tym ostatnio mówiłem, czerwiec to jest złoto. Um, złoto znowu jest reakumulowane. Być może dzisiaj starczy, starczy troszeczkę um, czasu, żeby zrobić głębszą analizę tego, co się tutaj um, dzieje, bo jest side market w tym momencie, ale po bardzo mocnym sygnale. Natomiast my ten sygnał wyłapaliśmy dokładnie tutaj. Bardzo mocny, um, bardzo mocny June tutaj na początku, bardzo mocny sygnał i o tym popatrzcie, dziewiąty, dziewiąty jest tutaj, tutaj to jest dziewiąty i dziewiątego jest sygnał, formacja Spring bardzo mocno na złocie. I kolejny U S D P L N, również popatrzmy na U S D P L N. To jest sytuacja z drugiego septembra, czyli drugi wrzesień U S D P L N.
I do pierwszej części dochodzimy. Uważam, że tutaj jest kolejny, um, kolejny setup, ale o tym za chwileczkę. I jeszcze um, o dzisiejszym funcie brytyjskim, bo dzisiaj ten webinar poświęcony jest funtowi brytyjskiemu. Popatrzcie na to, co było wczoraj w klubie inwestora. Podzielę się z Wami jedną informacją. Um, proszę zwrócić uwagę. Wczoraj, czternaście godzin temu w nocy pisałem o... Yy, a, jeszcze tutaj platyna była. Yy, platyna bardzo ładnie nieuwzględniona na tym yy, rysunku. Yy, Funt brytyjski, jutro wtorek na rynkach, dużo się dzieje. Ustawiam sygnał wejścia G B P na poziomie cztery osiemdziesiąt jeden stop loss pod świecą cztery osiemdziesiąt jeden. G B P P L N. Proszę zwrócić uwagę, sześćdziesiąt minut i w nocy dokładnie schodzimy w nocy, to było czternaście godzin temu, wieczorem pisałem, nie było takiej ceny, cztery osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, e, dokładnie tutaj ta cena e, jest troszkę niżej, dokładnie tu gdzieś. Um, schodzimy do tej ceny, bardzo agresywny stop i e, w tym momencie z cztery osiemdziesiąt jeden jest cztery osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt, to jest jakieś sto pięćdziesiąt pipsów. Było już dwieście pipsów na liczniku, więc to jest sygnał właśnie z klubu inwestora. A jeszcze tutaj przy okazji samej platyny pokażę Wam, jak żeśmy platynę wyłapali. Bardzo mocno, bardzo mocna platyna właśnie z tak zwanym inside barem w środku. Za chwileczkę pokażę dokładnie, dokładnie sygnał zajęcia pozycji na tym rynku, bo to jest też, myślę, dla niektórych bardzo ciekawe. To nie jest grupa do końca sygnałowa, natomiast bardzo mocno są wszystkie sygnały tam swoje oczywiście daję. Proszę zwrócić uwagę, entry point jest jeszcze wcześniej bardzo dokładna analiza zrobiona, to jest dziewiątego września. dziewiątego września i jeszcze wcześniej była analiza dokładnie piątego września. Zwróćcie uwagę, tutaj nie ma nic do ukrycia, Klub Inwestora, piątego wrzesień i formacja, która pojawiła się na platynie, to jest właśnie sygnał zajęcia pozycji inside bar, który świadczył właśnie, że rynek się tutaj dosyć fajnie zaczyna zbierać. Kolejne świece mnie tylko o tym przekonały. I dzisiaj platyna to właśnie było to miejsce, zwróćcie uwagę, w którym, gdzie jest. Także nie ilość transakcji jest, moi drodzy, bardzo ważna, nie ilość transakcji, ale jakość tych transakcji.
W tym momencie, jeśli chodzi o transakcje, należy być bardzo, bardzo ostrożnym. Są sygnały, gdzie wybieramy powolutku ten rynek i przez kilka dni, no tak jak między innymi platyna wychodzi w tym momencie na, no przynajmniej już tutaj dwa do jednego zrobiona, zrobione zasięgi. Nie ilość, a jakość. I rynek forexowy daje również dobrze zarobić, ale nie można, nie można przetradować się na tym, przed tym, przetradować się na tym rynku, bo, częsty, bo częstym błędem początkujących, szczególnie osób, które są na rynku forexowym, jest chęć szybkiego zlewarowania i szybkiego em, zarobienia. Polujemy na okazję. Mieliśmy również sygnał na funta brytyjskiego. Uwaga, mieliśmy również na funta brytyjskiego do złotówki i nie wszła, nie weszła tam, nie weszła tam ten sygnał. Jeżeli wrócicie do poprzedniego wtorku na rynkach, to będziecie wiedzieć, gdzie dokładnie pojawia się, pojawia się sygnał. Ja może tylko, jeżeli dla osób, które są zainteresowane, może na szybko jeszcze tutaj pokażę, gdzie ewentualnie jest ten sygnał na funcie brytyjskim. To jest jeden właśnie tutaj, czyli wybicie z tej formacji smash, wybicie tej high tej świecy, wybicie high tej świecy. No i niestety na, nie było, na daily tego po prostu nie było, niedużo zabrakło, zwróćcie uwagę, to jest ta sytuacja, niedużo, ale, ale zabrakło. Nie było tutaj wybicia, rynek zdecydował inaczej, dokładnie dziesiątego września to są te informacje, które, o których mówię. I to jest bardzo duża świeca, bardzo duży spread, to jest panika, to jest po prostu przeinterpretowana przez rynek informacja moim zdaniem, więc dlatego dzisiaj agresywne wejście z agresywnym stopem cztery osiemdziesiąt jeden, minimum, minimum tutaj oczywiście dwa, trzy do jednego, tudzież, tudzież więcej. Stop musi być na rynkach lewarowanych. Nie używam stopa na rynku, nie używam stopa na rynku em, akcyjnym, tam gdzie nie ma lewara, y, nie używam. Natomiast wszystkie z lewarem produkty, wszystkie mają stop loss i szczególnie na rynku forexowym, bo każda informacja może wpłynąć na zmianę kierunku rynku. Natomiast logika w tym momencie podpowiada mi, również tutaj mam funta brytyjskiego zanalizowanego do polskiej złotówki, zwróć na wykresie, który, aha, nie widzicie tego, sekundkę, na wykresie, który właśnie tu powinniście teraz zobaczyć. Ja poszerzę.
Poszerzę. Zwróćcie uwagę, tutaj jest bardzo ładna, bardzo ładna, ważna linia i już tutaj niektórzy inwestorzy zwietrzyli okazję. Oczywiście ci, którzy wiedzą, co robią, korporacyjni, ym, prawdopodobnie tutaj gracze, ym, skupują w tym range'u bocznym, ym, skupują funta brytyjskiego ym, i coś zaczyna się dziać. No nie ma już, że tak powiem, zgody z rynku na... Ja dam tutaj tą świecę, raczej tą linię, powiem zaraz dlaczego tu, a nie na tym szczycie, bo tutaj jest akurat dużo większy wolumen w tym momencie. Można by było, jeżeli ktoś by zaznaczył te dwa, taką strefę, to nic się nie dzieje, ale te shorty były tutaj, były tutaj zamykane, tutaj doszło do jakiejś większej, większej akcji na tej pierwszej po prostu fali. Druga fala, zwróćcie uwagę, była zdecydowanie mniejsza. Tutaj jest zdecydowanie mniejszy już wolumen jest rozgrywany, to jest bardzo ważne, to jest mnóstwo informacji. osiemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden. Słyszycie to? dwieście czterdzieści siedem, osiemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden. osiemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści jeden. Zmniejsza się ten wolumen. Popatrzcie, co tutaj zaczęło się ciekawego dziać. Um, wolumen za wolumen. Jest tutaj dosyć um, mocny wolumen, ale bardzo mały zasięg jest tutaj zrobiony. To jest tylko taki zasięg zrobiony. To jest bardzo mało. To jest mniej niż połowa tego range'u. To jest przynajmniej razy trzy. A dobra akumulacja, co mówi, że jeżeli to jest powiedzmy formacja spring, chociaż tutaj nie było formacji spring, ta formacja spring powstaje dopiero tutaj, na ciężkim wolumenie, a ciężki wolumen oznacza, że ona zostanie jeszcze raz sprawdzona i została jeszcze raz sprawdzona na, yy, dlatego wystawiłem zlecenie cztery osiemdziesiąt jeden. I zwróćcie uwagę, ceny dotarły, bardzo szybko dotarły po wejściu, docierają tutaj do górnej granicy. Tu jest jeszcze bardzo fajny sygnał, zwróćcie uwagę, tu jest moc w tym rynku, jest duży wolumen. Niestety nie było progresu dużego w cenie, ale weszedł spory wolumen, więc tutaj zaczyna się coś ciekawego dziać. I wolę spekulować, czy spekuluję generalnie w miejscach, które mają jakąś logikę. Jeżeli nawet by ta transakcja nie wyszła z jakiegokolwiek powodu, to wiem, że to jest miejsce, z którego nie mam sobie nic, nie jest to miejsce przypadkowe, nie będę miał sobie nic do zarzucenia, absolutnie nic, że podjąłem tutaj próbę spekulacji na funcie brytyjskim, pomijając oczywiście te świeczce dzienne i tak dalej. Tu jest jakieś tło, rynek zaczyna mm, robić, więc zwróćmy uwagę.